Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. U mnie jest godzina 2:51, 21 marca, piątek. Jest. Dotrwaliśmy do końca tygodnia. Ja mam wrażenie, że ten tydzień się tak, tak wolno leci. Bardzo się cieszę, że jest piątek. I co? Zaczynamy od śniadania standardowo. Jeżeli chodzi o śniadanie, to zrobiłem sobie wczoraj wieczorem pancake'i. Myślałem, że są to pancake'i takie proteinowe, ale są to takie zwykłe. No możecie znaleźć w Lidlu. Wyszły mi trzy takie bestie. No i jednego odstąpiłem mojej. Może odstąpiłem. Nie wyszedł, także się podzieliłem. <laughs> W ten sposób może. Także pancake'i. Do pancake'ów dodam sobie twaróg. Jest to twaróg półtłusty z Piątnicy. Ma fajne makro. Ma 4 gramy tłuszczu, 3,8 węglowodanów i 16 gramów białka na 100. Bardzo spoko. Skyr też z Piątnicy. Smak waniliowy. Jest to duże opakowanie, ale no myślę, że z połowę wezmę z tego. I do tego wszystkiego posypię to PB2, czyli masłem orzechowym w prochu. 95-90% mniej tłuszczu. I co? Bierzemy się za robotę. Jestem ciekaw, jak ten twaróg wygląda w środku. Bo takie opakowanie, musicie przyznać, że troszeczkę inne, bo zazwyczaj jest taki, wiecie, no biały cały taki, no wiecie, <laughs> jak wygląda twaróg. No, zwyczajny. Ale on jest taki... Czekajcie, bo mi się tutaj polało trochę. Słuchajcie, on jest taki kremowy dosyć. Nie wiem, co oni tam dodali. Wydaje mi się, że trochę mleka, bo zazwyczaj jest taki troszeczkę bardziej suchy. No tutaj widać, że jest jakaś taka elastyczność w tym. Do tego wszystkiego dodamy sobie skyra. Raz, dwa, trzy. Dobra, 200 gramów, 205 może być. Do tego wszystkiego dodamy sobie piwitu. 51 gramów. No i co? Teraz wystarczy to wymieszać.
Co? Pozostaje mi tylko to rozdzielić na placki. Moi drodzy, musicie przyznać, że te trzy placki wyglądają, jakby to powiedzieć, groteskowo. Myślałem, że no będzie troszeczkę inaczej. Dobrze, że tego jednego placka oddałem mojej, bo raczej już bym tego nie zjadł. Oczywiście nie zjem tego w jednym posiłku, no ale no przegiąłem, jeżeli chodzi o grubość tych placków. Tak to jest, jak jest facet w kuchni. No tak to bywa, nie? Jeżeli chodzi o kalorykę tych trzech placków razem z farszem, to jest to 1537 kalorii, 26 tłuszczu, 190 gramów węglowodanów i 128 gramów białka. I mam taki plan. Ogólnie plan był taki, że zjem sobie to na śniadanie, nie? Ale no nie przemyślałem tego do końca. Jeżeli chodzi o tłuszcz, to spoko, ale prawie 200 gramów węglowodanów i 130 gramów białka w jednym posiłku, to raczej to chyba nie przejdzie. Ogólnie zaopatrzam się jeszcze w Liptona, bo raczej zapcham się tym, co tutaj jest. Oczywiście przychodzi strażnik formy. Nie dajcie się zwieść, on tak tylko wygląda i takie sprawia wrażenie. To jest wredny cham, nie? Nie, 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 po mnie pobrudzisz, uciekaj. Już, już, sio, sio, nikt cię tu nie chce. Straszny z niego cham. Wracając. Miałem w planie to zjeść na jeden posiłek. Nie da rady. Rozbiję to sobie na trzy posiłki. Przed treningiem, po treningu i w pracy. I będę miał o godzinie 15, 16, 17, nie wiem o której wrócę. Będę miał jeszcze do zjedzenia 1700 kalorii. Czyli tak jak wczoraj Wam mówiłem na filmie, przesunę sobie ilość tych kalorii na wieczór. Suma tych kalorii będzie taka sama, bo zjem coś koło 3200. Nie musicie jeść w wyznaczonych godzinach. Oczywiście, jeżeli Wam to pasuje i jest Wam wygodniej i Wasz brzuch to lubi, to jak najbardziej to róbcie, ale ja przesuwam sobie te kalorie na wieczór, żeby nie czuć głodu. Tak samo jak wczoraj. Jak zjadłem sobie te frytki z batatów i tuńczyka, no to takie wiecie. Koło 20 już było po prostu no pusto w brzuchu, nie? U mnie jest godzina 3:25. Zabieram się za szybkie jedzenie, bo zaraz muszę wyjść, żeby zdążyć na siłownię na czwartą albo chwilę po czwartej. Do tego wypiję sobie Liptona, wezmę sobie suplementację. Lipton się przyda, bo sucha.
Moi drodzy, godzina 4:14. Wypiłem monsterka, biorę się za rozgrzewkę. No i przed nami trening łap. Jeżeli chodzi o jeszcze jedną ważną rzecz, czyli czwartą, to jakaś muzyczka. Bez muzyczki nie ma treningu moim zdaniem. Trening nóg zostawię sobie na sobotę. No, bo mi się, no nie chce mi się dzisiaj tego treningu robić nóg. Nie mam jeszcze na niego pomysłu. Także zostawię to sobie na sobotę. A teraz bierzemy się za łapy. Jeżeli chodzi o moje pierwsze ćwiczenie w planie nowym, to zaczynamy od tricepsa i tak jak wam mówiłem, pozbywam się prostowania zza głowy ze względu na to, że troszeczkę boję się tego wygięcia ramienia. No i też, żeby troszeczkę urozmaicić, to przerzucam się na bramę. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wychodzić, bo nie wiem, czy będę mógł utrzymać, wiecie, pion, czy nie będzie mi po prostu za ciężko, ale jeszcze zobaczymy. Jedziemy z pierwszą serią. No i jeżeli chodzi o to ćwiczenie, <laughs> jak sami widzieliście, będę musiał je zmienić. No nie mam oparcia w plecach i się po prostu bujam, ale to od przyszłego treningu. Zrobię to samo ćwiczenie, tylko że na stojąco. Jeżeli chodzi o moje pierwsze ćwiczenie na biceps w nowym planie, to zrobię sobie spider curls, czyli uginanie w zwisie tutaj na ławce. No i co? To jest to ćwiczenie takie troszeczkę angażujące tylko i wyłącznie biceps. Nie macie za bardzo sobie możliwości pomóc. Zastanawiałem się, czy nie wrzucić sobie do planu modlitewnika, ale na modlitewniku całe życie czułem się źle. Także jedziemy sobie ze spiderami.
Sporym plusem tego ćwiczenia spiderów jest to, że nie do końca możecie sobie pomóc w tym ćwiczeniu. Oczywiście znajdą się takie talenty, które zaczną się bujać, ale w większości sytuacji nie ma tutaj miejsca na oszukiwanie. Jest to wolny ciężar, zwisa wam po prostu z ramion i waszym zadaniem jest po prostu zrobić ugięcie. Żadnej filozofii. Trochę się męczyłem, jeżeli chodzi o podniesienie sobie tej sztangi z podłogi, ale podłożyłem sobie te stepery fitnessowe i jest spoko. Kolejnym ćwiczeniem na biceps dzisiaj jest to uginanie ze sztangą, z krótkimi sztangami. Na szczęście na tej siłowni te sztangi są proste, znaczy nie są proste, tylko są pozaginane. W sensie, no wiecie, są to łamane gryfy po prostu, nie są proste. Bo zawsze na prostych mam problem z nadgarstkiem. Lubię, jak są leciutko skręcone te nadgarstki, bo na prostych po prostu nie bolą. Nie mogę tego zwalczyć. Nie wiem, czy to jest jakieś nierozciągnięcie w nadgarstku. Nie idę w temat, po prostu używam sobie łamanych gryfów. I tak jak widzieliście, w tym ćwiczeniu nie ma nic skomplikowanego. Starajcie się tylko nie bujać i wszystko powinno być dobrze. Kolejne ćwiczenie na dzisiaj, jeżeli chodzi o triceps, to prostowanie ramienia jednorącz. Nie wiem, jak się to nazywa ćwiczenie. Jednorącz po prostu na bramie. Żadnej tutaj filozofii nie ma. Pamiętajcie tylko, żeby się nie bujać, bo to w każdym ćwiczeniu ma znaczenie.
No i coś, o czym chyba jeszcze nie mówiłem w tym planie, progres siłowy. Rampa ciężaru, zaczynacie sobie od 10 powtórzeń, potem przynajmniej w moim przypadku mam 8, 8 powtórzeń, dwie serie i ostatnia seria 6 powtórzeń i przy każdej z tych serii dokładam sobie ciężar. To Wam zagwarantuje wzrost siły, tym bardziej na redukcji. Może na redukcji nie, na redukcji zabezpieczycie swoje mięśnie, ale jak jesteście na masie, to zapewni Wam wzrost siły. Ostatnie ćwiczenie w planie na dzisiaj, biceps na bramie z takim chwytem nie prostym, tylko leciutko wygiętym, tak żeby nadgarstki trochę przeoszczędzić. Jedziemy. Ostatnie ćwiczenie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejszy trening, to było to prawie godzina 40 minut, a dokładnie godzina 38. Także dosyć długo mi to zeszło, moi drodzy. Tak niestety wygląda trening łap. Jeżeli co? Jeżeli nie robię super serii. Ze względu na to, że mam 4 serie w każdym ćwiczeniu, mam teraz po 3 ćwiczenia na biceps i 3 ćwiczenia na triceps. Łącznie po 12 serii, czyli 24 serie. No to jest dłuższy odpoczynek między tymi seriami i między ćwiczeniami. I jak się robi, nie robi się super serii, tylko robi się jakby biceps, biceps, biceps i dopiero triceps, triceps, triceps. No to jakby ten czas płynie, nie? Jakby no nie da się ukryć, ale to był dobry trening. To był dobry trening. No troszeczkę zabawy było z obciążeniem, tam z ułożeniem, taki, wiecie, taki wprowadzający trening. Czułem się, jakbym był pierwszy raz na siłowni, można tak powiedzieć, bo nie do końca wiedziałem, jak się ustawić po prostu na ćwiczeniach. Na pewno zmienię to ćwiczenie, tak jak mówiłem, na triceps. Będę robił to na stojąco, nie na siedząco, bo na siedząco po prostu nie mam stabilizacji. Ciężko mi po prostu utrzymać stabilizację.
No a jak tej stabilizacji nie ma, to po prostu dźwigam mniejsze, mniejsze ciężary, a wiem, że mam siłę w tricepsie, także mógłbym dźwigać trochę więcej. Jeżeli chodzi o trening łap i taki mój tip dla Was, to nie ćwiczcie ich za często. Wiem, że dla większości ludzi trening łap jest po prostu przyjemny. Ja to samo mam z plecami, ale biologii nie oszukamy. Te mięśnie biorą udział w treningu pleców, w treningu klatki piersiowej, trochę w treningu barków. Także nie musicie robić tych łap bicepsa, tricepsa co 2, 3, 4 dni. Zróbcie sobie raz w tygodniu, też będzie spoko. Chyba że trenujecie nie splitem, ja trenuję splitem, to dlatego tak mówię. Jak ćwiczycie 2 razy w tygodniu, to raczej objętość na jeden trening powinniście mieć mniejszą niż 12 serii. Dajcie znać, jak ćwiczycie łapy, czy to super seria, czy split. Znaczy nie ma nic split do super serii, ale wiecie, o co mi chodzi. Czy to jest split, czy macie super serię, czy może FBW, czy jakieś push-pull legs, coś w tym stylu. Nie trenujcie za często, mimo tego, że jest to przyjemne i jakby, no może ja nie mam takiej pompy, mam mało węglowodanów w organizmie, bo węglowodany są głównie odpowiedzialne za pompę. Pompę mam zazwyczaj po drugich zmianach, kiedy już mam trochę węglowodanów w organizmie. Niby ten jeden placek z rana, 400 chyba 50 kalorii, nie, 400 kalorii, coś w tym stylu. Nie za dużo węglowodanów, także no nie dało mi to pompy, ale ja nie szukam pompy, szukam progresu siłowego, szukam utraty kilogramów, a na pompę może kiedyś przyjdzie jeszcze czas. U mnie jest godzina 6:04, idę pod prysznic i widzimy się w aucie w posiłku potreningowym. Moi drodzy, jak widzicie, tuż po siłowni poszedłem na spacer, zrobiłem sobie 3,5 km, zajęło mi to godzinkę. Zaszedłem sobie jeszcze do Biedronki, kupiłem sobie pistację z tego względu, że do godziny 16 jakby nic nie będę jadł takiego tłuszczowego, tylko to, co widzieliście na moje śniadanie, a tam za dużo tłuszczu nie ma. Także tak, żeby nie czuć się głodnym, to zjadłem sobie 50 gramów pistacji. Kupiłem sobie jeszcze dwie Pepsi, takie w puszce. No i jeżeli chodzi o posiłek taki już prawdziwy potreningowy, to zjem sobie jednego tego placka z tym moim nadzieniem. Powiem Wam, że na początku myślałem, że to będzie pół dnia mnie trzymać, z tego względu, że to było objętościowo duże i jakby musiałem pić wodę, żeby to w ogóle przeszło przez mój przełyk, ale wychodząc z siłowni już poczułem głód, także mimo tego, że jest duża objętość, to i tak szybko robimy się głodni. Także dlatego poszedłem sobie po pistację, tak żeby nie mieć problemów w ciągu dnia, jeżeli chodzi o głód. Jeżeli Jeżeli chcielibyście taką sztuczkę ode mnie na oszukanie głodu, to zjedzcie sobie coś tłustego. Niekoniecznie sam tłuszcz, ale zjedzcie coś tłustego, jakieś mięso, może nie filet z kurczaka, ale na przykład mięso z uda kurczaka, bo tam jest troszeczkę więcej tłuszczu i po prostu na dłużej was to wypełni. Dłużej po prostu będziecie mieli spokój z głodem. Zabieram się za jedzenie i widzimy się w moim ostatnim posiłku. Moi drodzy, jeżeli chodzi o mój posiłek po siłowni i po pracy, no to zobaczcie, co ja tutaj mam. Już Wam tak trochę inaczej pokażę. Są to kolejne trzy bestie, tylko troszeczkę mniej kalorii <laughs> w porównaniu do ostatniego mięsa. Tutaj mam 550 gramów mięsa z uda kurczaka, czyli takie troszeczkę bardziej tłuste. Do tego 100 gramów sera, takiego normalnego, sypkiego, nie niskotłuszczowego. Mam spory zapas tłuszczu na dzisiaj. Nie mogłem znaleźć sera piórko. Dajcie znać chociaż w jakim opakowaniu jest ten ser, bo nic nie znalazłem w moim Kauflandzie. Do tego dodałem sobie pomidory i sałatę dla tych, którzy mówią, że jem za mało zielonego. No to w każdym placku są po dwa liście sałaty i może z 5-6 pomidorów koktajlowych na sztukę, czyli 18. Powinniście być zadowoleni. Ja jestem z siebie zadowolony. Tak prezentuje się mój ostatni posiłek. Jest on taki duży ze względu na to, że nie zjadłem ostatniego placka, którego Wam pokazywałem, którego miałem zjeść w pracy. Niestety zapomniałem go wziąć z pracy, ktoś inny się poczęstował. Ja skupię się na tym, żeby nadrobić po prostu tą kaloryczność z pracy i dobić to, co mam tutaj. Łączna kaloryka na dzisiaj to 3147 kalorii, z czego po raz kolejny 278 gramów białka. Sorry, że się tak zastanawiam, ale telefon tam zostawiłem, a nie chce mi się iść. A już jest dosyć późno, jest godzina 15:31. Muszę dla Was zmontować odcinek, tak żeby był jeszcze dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście. Pamiętajcie, że kanał możecie wspierać przez Patronite'a. A ja muszę w weekend nagrać dwa filmy, żeby być jeden do przodu, żeby nie martwić się o montaż. Dzięki za dzisiaj i zapraszam Was już jutro.